Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, witam was w kolejnym odcinku ze Slime Ranchera. Słuchajcie, dzisiaj dla odmiany nagrywam ten odcinek, zanim zobaczycie poprzedni, ale tak wyszło, że po prostu dzisiaj muszę to ogarnąć wcześniej. Aha, bo wam są warzywka potrzebne. Marchewki miałam niewyrośnięte. Dobra, to trzeba będzie ogarnąć. Zastanawiam się, czy teraz... Myślę, że doogarniam im te klatki do końca. Wypadałoby otworzyć tą jeszcze jedną, tą ostatnią. Aha, nie styka mi kasy. No nic, trudno. Trzeba będzie na pewno zadbać o jedzenie dla moich slajmików. To chyba wyżarły marchewki. Zastanawiam się, bo ten niebieski tam chyba w jaskini też tylko jadł owoce. W sensie warzywa. Też macie problem z rozróżnianiem owoców i warzyw? Czy to jest tylko takie moje? O, czekaj, rzucę w ciebie plortem, rzucę w ciebie plortem, chodź tu! No rzuciłam w ciebie plortem, ty złoty ciulu. Okej. Ciebie też trzeba plortem rzucić? Jedzeniem? Nie ty miałeś dostać jedzenie, ale... No dobra. Dawaj marchewki. Czy plorty też ogarniemy przy okazji? Hen, heny, w sensie kurczaki. Coś tam sobie... A, nowy upgrade jest dostępny. Jak do jetpacka, to myślę, że sobie ogarniemy. Tak to jest coś, z czego korzystamy często, a jak wiemy, potrafi mnie to ukatrupić. Cały czas. Bo jestem taka zdolna. Owoców nie ma, ale są plorty.
Tu kurczaków nie ma. Chodź, chodź, chodź. Te henheny pójdą od razu do... Zostaw, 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 zostaw. Dobra. 10 henhenów jest. Będzie spoko. Marchewki wyżarte, wyżarte. To wracamy na farmę. Kurde, jestem ciekawa, ile <gasps> rosną marchewki. Tak to była radość, bo widzę marchewki. Nigdy nie cieszyliście się na widok marchewek? Nie? To, że ja dziwna, coś ten... Nie, to chyba tak nie działa, nie? Nie, na pewno nie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. W ten sposób moje slajmy nigdy nie będą głodne. I wam wrzucamy henhenę. Szkoda, że nie wsysło. A, nie mamy miejsca na plorty. Zobaczmy sobie ten upgrade. Za 500 trochę drogo, ale myślę, że to się przyda. Okej. Może mi powiedzieć, jakim cudem? A bo wy nie macie tu dachu! Dlaczego ja byłam przekonana, że one mają dach? Szlak.
To tamtym trzeba będzie szybko dach. Te dachu... Nie, te mają, tamte mają, te nie mają. Ja byłam przekonana, że już wszyscy mają. Uuu. No to już. Już mi nie będziecie spitalać. Dobra. Jedzenie mają poogarniane w miarę możliwości. To na razie lecimy. Można by się było, póki jest dzień, przejść do tej krainy. W sensie tej nowej. Pozgarniać sobie stamtąd rzeczy, zresztą też ją w dzień pooglądać. Ten jetpack mógłby się regenerować troszkę szybciej jeszcze. Wiem, mam wymagania, ale co? Mogę mieć. Chyba. Bo jego zawsze brakuje w najmniej odpowiednim momencie, w sensie jetpacka. Muzyczka nam się zmieniła. Chociaż owoce nam mniej potrzebne. Tak, kurczaki bardziej ich. Gdzie ten złoty? Wy se radźcie, jedzenie macie. To jest warzywo, czy nie? Tak. To dla mnie spoko. Chciałam zobaczyć, co to jest. Dzięki, że to zeżarłeś. Dobra, zgarniemy marchewki, jeżeli tutaj jeszcze jakieś są. Na razie mu damy kolejne. Nie chcę mi się walczyć z tymi skorumpowanymi, jeżeli mam być szczera. Nigdy mi się nie chciało.
Masz. Cieszę się twoim szczęściem, nie pamiętam, co ty dawałeś. Ale to nie szkodzi. Na, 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 na. No, jesteście uratowani, mam nadzieję, że szczęśliwi z tego powodu. Czy ja coś tu jeszcze mogę wywalić? Tak naprawdę, no to nie bardzo. Stój. W sumie to czekajcie, wracamy. Się sprzedamy. Wrócimy tutaj z ekwipunkiem pustym. I może połapiemy trochę kurczaków. Nie wiem, czy ta od Onion jest jakaś szczególna. Warzywko. Możemy sobie posadzić na farmie. Zastanawiam się, czy są jakieś niebieskie plorty. Dobra. Oj. Wam powiem szczerze, że to, co przy sobie mam, jest dla mnie trochę za bardzo wartościowe. W sensie, jeżeli chodzi o złotego plorta, więc nie chcę go stracić. Się po prostu stąd zawiniemy.
Możemy też skoczyć do domu, przejrzeć maile i się przespać. I rano sobie rzeczy ogarniać. Nie wiem, czy tutaj się jakoś odznaczają te przeczytane, czy nie. I śpimy do rana, Jesus Christ. Tylko ja nie wiem też, czy ilość dni coś zmienia. Niebieskie kosztują 6,9. Przypadek? Nie sądzę. A ja w sumie nie bardzo mam pole, żeby te od onion sadzić. Mogłam dać tamtemu. Te tu jedzą pogofruty. Te maszynki od plortów mogłyby działać troszeczkę lepiej, nie pogardziłabym. Są tak naprawdę te karmiące też, ale no. Też nie Stonehenów nie chcę. Chyba trzeba będzie, żeby odblokować sobie nowy teren i w to przyinwestować. Wszystkie już są? Nie, nie wszystkie. No, teraz wszystkie. Tutaj. Ktoś coś wspominał o laboratorium, to jest chyba tam. Żeby to sobie jako pierwsze odblokować. Zaraz zobaczymy, na co nas będzie stać. Hajsów się zaczyna trochę zbierać. O!
Całkiem niezły wysyp tego mamy. I nie będę ukrywać, że mi się to podoba. Mam nadzieję, że ktoś się tam pomylił, bo mam wrażenie, że ktoś coś pisał o 10 tysiącach, chyba że tam był 1000, a ja po prostu nie ogarnęłam. Nie. A mam 3000. Myślę, że jeszcze nie czas na to. Zrobimy to tak. Walniemy Music Boxa. Trzeba będzie połączyć, co nam zostało. Czego my nie mamy? Złota, czy te miodowe z różowymi. To chyba będzie to, co będzie mi potrzebne. Wiem, właśnie się wypstrykałam z hajsu. A miałam sobie odblokować jeszcze jedną tą krainę. Kurczak, a ty się gdzie wybierasz? Muszę zobaczyć, bo jeżeli oni tam jeszcze mają marchewki, no to myślę, że sobie teraz zgarnę dużo marchewy, żeby tego niebieskiego ziomka rozwalić w miarę możliwości. Macie kurczaka. Chłopaki. Macie tam jeszcze jakieś jedzenie, ale wam wrzucę, niech będzie. I się stąd zawijamy na razie. Was to zawsze zdążę zgarnąć. Różowych plortów raczej nie będziemy ze sobą tachać. Tak, idziemy karmić tego niebieskiego. Jezus, wszystko zeżarły. Co za slajmy?
Bądź tu człowieku mądry. Bo ta jaskinia jest taki kawał. Zapomniałam totalnie o tym, że to jest tak daleko. Te chłopaki się tu biją, to olewamy. Masz. Jeszcze nie, naprawdę. Myślałam, że już mu dupa trochę pęknie, ale jak widać niespecjalnie. To wyjedzone. Myślałam, że to jakiś kurczak, ale nie. Tu też wszystkie kurczaki zeżarli. Tu jeszcze były marchewki i są. To oczywiście wrzucimy temu ziomkowi. Pójdziemy sobie, zgarniemy sobie dzisiaj kurczaki, a w kolejnym odcinku skoczymy po slajmy. I bo właśnie będzie połączenie miodowych z różowymi. Naprawdę jeszcze? Co za żarłok. Uhu. Nie pytajcie, dlaczego tak robię. Nie chcecie wiedzieć. Tu jeszcze jakaś marchewka leży, no. Od wodnych plortów nie zbierałam. Odbudujmy sobie. Kina powiedziała, odbudujmy sobie, po czym skoczyła. Co mnie tak wydupiło? No już stąd idę, już. Tu ile pamiętam, też gdzieś właśnie kurczaki były. Też nie wiem, czy ich nie zjadło.
Tu są. Możecie mnie wypuścić. To jest jaskinia z tym dużym. On jest wege, a my akurat wege nie mamy. Dobra, czekajcie, niech nam trochę zejdzie poziom napromieniowania. Ale ogólnie mamy dwa wege kurczaki do odblokowania. Nie wiem jeszcze, co robią te kulki, kurde. Te z cyferkami. Tank booster. Nie. Już nie skacz na mnie. Mogę w sumie wywalić te dwa plorty i zabrać sobie chickena, ale... No, ale moje Hunter Tabby Slime się ucieszą. Dostaną henhenów. Kurczaki się ucieszą, bo dojdzie jeszcze jeden kogut. Ktoś coś pisał o 4 kogutach na klatkę, tam chyba mamy jednego. No i teraz będziemy mogli zacząć zbierać hajsy na odblokowywanie krainy. Przecież w tym laboratorium się jeszcze wstrzymam, na początku sobie te boczne odblokuję. Wtedy zobaczymy co i jak. A nie, mam dwa koguty. No dobra. Proszę bardzo. Czy mnie marchewki już wyrosły? Nie. Ale rosną, rosną. Pogow. <clears throat> Owoce.
Oddaję wam slajma. Mamy tysiaka. A wam marchewki. Lorciki pozgarniamy. Znowu trochę hajsu będzie. Z czego to nocne nic nie wyrzuciło? Co to ma być? Ktoś tu mi się opierdziela. Dobra. Możemy zacząć od tej krainy. Odblokowane. Można by też było siebie troszkę poulepszać. Może w sumie na to teraz wydam hajsy. A w czym ja mogę przeinwestować w siebie? O. To zdecydowanie tak. Dobra. Dobra, misiaki, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek się podobał i standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile widziane, pozdrawiam was Kina. Trzymajcie się, jeśli macie jakieś rady, piszcie w komentarzach. Cześć!